Dzisiaj witam Was z serią nowych Apple Watchy. Mamy tego sporo. No jest przede wszystkim model najtańszy Apple Watch S E trzy. Od niego myślę zacznijmy. W pudełku znajdziemy krążek do ładowania, no i oczywiście sam zegarek. Szukam informacji o kolorze tego paska, ale tutaj na tym pudełku nie ma. Być może jest tutaj. W kolorze, jeśli jest pasek w kolorze Starlight, to jest to kolor Starlight. No i musimy zdjąć folię. Niestety ją urwałem. Zawsze ją urywam. Nie wiem dlaczego ten papier jest tutaj taki delikatny dosyć. No i co? Pozostaje nam zamontować pasek. Ależ on jest malutki. To jest naprawdę maciupkie urządzenie. Jedną z jego największych zalet w tym roku to przez zmianę kursu to jest niska cena. czterdzieści milimetrów, zdecydowanie mniejszy niż sobie go wyobrażałem na nadgarstku. Nosi się jak tradycyjny okrągły zegarek, jak pi razy drzwi trzydziestka ósemka. Dosyć krótkie lagi ma w tym wypadku. No ale bardzo myślę, że kobiecy, natomiast przepraszam, przerwę na moment. Nazwałem go kobiecym. Nie taki był mój zamiar. To nie chodzi o to, że on jest kobiecy, bo jest mały. Kiedyś standardem w zegarkach było trzydzieści cztery trzydzieści pięć milimetrów dla facetów. Były małe zegarki, kobiety miały jeszcze mniejsze, dwadzieścia sześć dwadzieścia osiem milimetrów, mniej więcej ten rejon. To, że dzisiaj mamy w tej chwili taką fazę, żeby mieć duże zegarki, to jest zupełnie inny temat. Dzisiaj są firmy, które wracają do małych rozmiarów. Kuoe w Kyoto chociażby ma trzydzieści pięć milimetrów w tej chwili i w żaden sposób nie miała to być krytyka, czy ktoś lubi małe, czy ktoś lubi duże, bo to nie ma żadnego znaczenia. Noście co chcecie i taki rozmiar, jaki preferujecie. Wracamy. Mężczyźni, którzy preferują małe zegarki, również nie powinni być zawiedzeni. Natomiast jest to starsza konstrukcja, czyli mamy starszy ekran i jest na pokładzie ten najnowszy, najszybszy system in package, którego znamy z droższych Apple Watchów, więc to jest bonus. Teraz myślę, że możemy przejść tutaj do Series jedenaście. Mamy większy rozmiar, czterdzieści sześć milimetrów i dla kontrastu będzie to wariant Space Gray. Proszę bardzo. Tym razem mamy czarny pasek w zestawie.
Tego nowego Space Gray już dawno nie widziałem. Muszę powiedzieć, że jest zdecydowanie jaśniejszy niż ten starszy Space Gray, którego pamiętam jeszcze ze starych Apple Watchów. No i tutaj mamy bardziej płaską konstrukcję. Wydaje się też bardziej płaska przez ten większy rozmiar. Zobaczmy, jak wygląda na nadgarstku. Mój nadgarstek ma szesnaście i pół centymetra. Dopinam się tutaj na drugą dziurkę. Coś zmieniło się w paskach, bo zawsze miałem na trzecią albo na czwartą. Także coś się tutaj zmieniło w tych paskach, albo być może to jest większy rozmiar, już nie patrzyłem w tej chwili. No i wydaje się dosyć duży na mój nadgarstek. Zdecydowanie wolę, jak wygląda Ultra, ale jest to, myślę, do zaakceptowania, szczególnie jak ktoś ma jeszcze większe nadgarstki od moich, ja nie mam dużych. Natomiast jak ktoś ma coś większego, no to zdecydowanie będzie to dla Was, ale zwróćcie uwagę na różnicę w rozmiarze. Jest znacząca, to jest czterdzieści sześć milimetrów tej nowszej konstrukcji z tym nowym ekranem, a to jest czterdzieści milimetrów w tej konstrukcji starszej. Przypominam jeszcze, że model S E trzy nie ma E K G. No i najlepsze zostawiliśmy oczywiście na deser. Jest to model Ultra. Niestety nie pokażę Wam tego nowego paska, ponieważ ktoś już mi go pożyczył sobie i nie chcę go oddać. Natomiast zdecydowanie jestem fanem pomarańczowego. Jeśli chodzi o ten morski do nurkowania pasek, to pomarańczowy to był mój ulubiony odcień. Ten zielony nowy nie przemawia do mnie tak bardzo. No, w końcu porządny zegarek duży. Proszę bardzo, tak wygląda. Koperta tytanowa, drukowana w trzy D, wykończona na mat. Bardzo ładnie ten zegarek wygląda. Ja go bardzo lubię ogólnie konstrukcyjnie. Spód mamy ceramiczny. Bardzo fajna konstrukcja. Tutaj jeszcze znajdziemy kabel ładujący i z, na końcu którego jest oczywiście krążek. Ale miałem wam jeszcze pokazać nowy pasek. Nie jeden. To jest ten pasek, którego mniej lubię. Nie przepadam za tą konstrukcją. Jestem ogromnym fanem paska Ocean. To jest mój zdecydowany faworyt. Jest, jest po prostu najfajniejszy. Natomiast wiem, że są ludzie, którzy lubią ten pasek, bo on jest delikatnie elastyczny i to jest dla wielu osób bonus. Nie patrzyłem, którą stroną go się powinno zakładać. Pierwszy raz go, szczerze mówiąc, przymierzam. Jeszcze nie miałem przyjemności obcować z tym paskiem, więc prawdopodobnie robi się to z drugiej strony, ale zaraz zobaczymy, czy ja go w ogóle zmieszczę.
na swój nadgarstek, czy mi wypadnie, bo jest dosyć ciasno. Dobra, jest, poszedł. No i to jest zdecydowanie najwygodniejszy pasek do jakichś sportów i tak dalej, bo możemy precyzyjnie regulować, jak ciasny ma być. No, podoba mi się, fajny jest, jest dosyć komfortowy, dla mnie tak teraz już czuję. Jeszcze nie testowałem go oczywiście w większym zakresie. Nie wiem, jak sprawuje się z wodą, natomiast nie da się ukryć, że jest bardzo, bardzo wygodny. Nie wiem, czy on tutaj przejdzie dalej. Nie powinien przejść dalej. Nie jest najwygodniejszy w zakładaniu i zdejmowaniu niestety. To jest minus, ale ma tutaj blokadę. Natomiast pokażę Wam jeszcze jeden pasek. A nawet dwa. Mamy dwa paski Nike. Tak prezentuje się pierwszy, również sprężynuje. No i wszystko już jasne. Tutaj możemy sobie zdemontować pasek z czterdziestki szóstki. Powinien być dokładnie taki sam rozmiar jak w przypadku tego większego rozmiaru paska do Ultra. I rzeczywiście on tutaj wygląda wzorowo. Jest dużo wygodniejszy w zakładaniu. Muszę przyznać, że tutaj spisuje się zdecydowanie optymalniej i jest miększy. Jest miększy, także jest trochę przyjemniejszy. No i oczywiście, podobnie jak w tamtym przypadku, możemy go sobie regulować dowolnie i jest dostosowany do biegania. Ja bym chyba go wolał jednak zamontować z drugiej strony, żeby mieć tą grubszą część z tej strony, z zewnętrznej, a od środka sobie zostawić cieńszy pasek. Natomiast nie ukrywam, że w ten sposób bardzo wygodnie się go zdejmuje i zakłada. Dobrze, przeciągnę to, żeby mi tutaj nie upadł. I spróbujmy jeszcze ten drugi pasek zamontować do mniejszego zegarka. Jestem, jako ogólnie fan zegarków, jestem zachwycony tym, jak Apple zaprojektowało te lagi tutaj, żeby montować paski. To jest naprawdę bardzo unikalny sposób montażu. Jest to proste, proste przyciski. Technologia, która istnieje już od wielu, wielu lat, w sensie w tej samej formie, czyli paski są kompatybilne pomiędzy zegarkami od pierwszej generacji, od zerowej generacji w zasadzie do dzisiaj. I to jest bardzo fajne. No powiem szczerze, że fajny jest ten pasek. Nie lubię, jak tutaj mam tak grubo. Ja spróbuję go zamienić miejscami, zobaczymy, jak to będzie wyglądało w praktyce. Czy to jest w ogóle praktyczne, żeby go nosić na drugą stronę. Jednocześnie przyznam, że nigdy w życiu tego paska nie nosiłem, więc nie wiem, jak się zachowuje z czasem, natomiast widać, że jest dosyć komfortowy. No i ten model jest przeznaczony dla biegaczy i tutaj akurat możliwość precyzyjnej, precyzyjnego dociągnięcia tego paska, żeby czytnik Pracował optymalnie, jest myślę nieoceniona. Teraz sobie zaciągnąłem trochę za mocno, lekko poluzuję. Tak, zdecydowanie wolę. To jest być może tutaj mniej wygodne, żeby sięgać z drugiej strony, natomiast design bardziej mi się podoba, bo tu jest podwójny pasek, w tym momencie tu się podwójny robi, a tutaj mamy pojedynczy i tak ta podwójna grubość mi się zdecydowanie bardziej podoba, jak jej nie widzę tak bardzo. No cóż, tak wyglądają najnowsze zegarki. To był taki krótki przegląd tego, co do nas przyjechało. Jak macie oczywiście jakieś pytania, to zapraszam do komentarzy. Więcej na ich temat przeczytacie przede wszystkim w magazynie naszym. Dominik będzie testował nowego Ultra trzy i nie wiem jeszcze, kto się będzie zajmował tymi dwoma. Natomiast będzie głębsza analiza. Dominik to nie wątpię, że rzuci się na głęboką wodę z tym zegarkiem dosłownie. Zobaczymy tylko, jak głęboką, a jestem szczerze mówiąc najbardziej ciekawy tego nowego ekranu. Natomiast bez skonfigurowania go nie przetestujemy go. On tutaj lepiej wypełnia brzegi i ten ekran jest po prostu większy, co mnie bardzo interesuje. W każdym razie zapraszam z pytaniami i uwagami do komentarzy. Postaramy się je wziąć pod uwagę przy recenzji. Dziękuję Wam bardzo. Do zobaczenia. See you.